Również dziś moim gościem jest pani Justyna Mikołajewska, naczelnik Wydziału Infrastruktury Technicznej i Ochrony Środowiska w Urzędzie Miejskim w Wolsztynie. W zasadzie mam do pani dwie sprawy. Pierwsza to protest mieszkańców ulicy Spokojnej. Dotarły do nas sygnały, że mieszkańcy ci zadowoleni w tej chwili z drogi zbiorczej, przy jakiej mieszkają, a jest ona efektem uruchomienia drogi obwodowej. Na tym odcinku, gdzie jest przejrzysty ekran ochronny, mają problemy. To jest ich kolejny problem. Najpierw chcieli mieć ten ekran, mają i są zadowoleni, ale w tej chwili pojawiły się takie sprawy, niszczenie tego.
Dlatego, że one są przyczyną, te kamyszki, drapania po tej pleksy. I na każdym tym jest już tyle zniszczeń zrobionych, że no, no trzeba by było coś z tym zrobić. Z kolei to tyle by kosztowało i tak ładnie to wygląda, to dlaczego to zniszczyć? I chcielibyśmy, żeby temu zapobiec, to po prostu około pięć centymetrów wybrać tego kamyszka i nasypać, no nie wiem, żwiru czy coś, żeby to, to nie kuś...
Albo to zabetonować.
No zabetonować nie może rzekomo być.
A czemu?
No rzekomo nie, ale no żeby to nie kusiło, bo to jest tak ostry kamyszek.
A, co? No przecież tu pełno leży.
No i idą i drapią.
No.
No to jest po prostu, to, ten kamyszek jest przyczyną, że się niszczy tą pleksę. No chyba służba ta porządkowa, no powinna więcej w nocy gdzieś tu się kręcić i, i tego. Ja tylko tyle, że zgłaszałam to do Urzędu Miasta i Gminy odnośnie tego kamyszka, ale ten, który tutaj leży, że w razie jak będzie ślisko czy tego, żeby będziemy się wywracać. I mówiłam o tym wybraniu, nie? Ale to jeszcze nie tyle wtedy widziałam, ile on jest poniszczona, ta pleksa. No teraz no rzeczywiście, że, że przyczyną jest ten kamyszek.
No ale matki też nie reagują z, rodzi- z dziećmi, jak idą. Dziecko sobie idzie bokiem, kamyszki sypie po ulicy.
No ale wiesz co, wszyscy, Sabina, nie słyszałaś, jak mówili wszyscy o tych, że to ma być
Nie zwraca na to uwagi, a my nie będziemy wychodzić i każdego upominać, że zgłaszam następny problem, żeby postawić kosze na śmieci, bo dzieci czy, czy starsi, już nieraz zwracaliśmy uwagę, wyrzucają, jedzą, wyrzucają to, to w trawniki, to w te krzaki tutaj. No robią bałagan, a my tu sprzątamy co tydzień miotłę i jedziemy na ulicę.
No. Na przykład teraz, co było ślisko, to w koło znowu objechali i sypali tym żwirem tam z tą solą. Tu już nie. Tu się ślizgali. Tu właśnie syn jeszcze się wywrócił, no i ma tam coś z kolanem, w każdym razie, że dosyć poważnie. Ta ulica znowu jest zostawiona. Przedtem była polna, nie? A teraz no nie jest polna, bo jest już miasta i, i, i to samo jest. Nie?
spokojną ulicą. Na pewno nie będzie spokojną, bo
Miałam już sygnały odnośnie tego niszczenia tych ekranów przejrzystych. Myślę, że w przypadku, w przypadkach takich typowo chuligańskich to możemy poprosić naszą Straż Miejską, by częściej patrolowała ten teren i by ewentualnie zwróciła uwagę chuliganów, że nie należy tak postępować. Natomiast y, jeśli chodzi o, y, tutaj była mowa o tym kwiatonie jeszcze i o brak koszy.
Yy, Brak koszy do śmieci.
Brak koszy do śmieci to rzeczywiście leży to w naszej kompetencji, ponieważ Wydział Gospodarki Komunalnej naszego urzędu zajmuje się ogólnie oczyszczaniem miasta i ma zawarte stosowne umowy na, na sprzątanie z, z dyrekcjami dróg. W związku z tym ja tą sprawę przekażę kierownikowi wydziału i myślę, że wiosną te kosze na pewno się tam znajdą. Jeśli chodzi o kwiaton, on na pewno, tak jak mówimy, miał, miał tamować ruch, żeby ludzie nie stosowali sobie skrótów i nie przejeżdżali na skrzyżo- nie skracali ze skrzyżowania na ulicę Spokojną.
Ze skrzyżowania na ulicę Spokojną.
I ja myślę, że jest tak blisko to skrzyżowanie świetlne i to jest skrzyżowanie stosunkowo niebezpieczne, ponieważ praktycznie od budynku numer jeden do skrzyżowania jest tam zaledwie kilka metrów. Więc jeżeli dopuścimy tam ruch pojazdów z tej strony bezpośrednio, no to będzie to, będzie to kolidowało z ruchem. Natomiast jeśli chodzi o dojazd Straży Pożarnej, no dojazd taki jest możliwy. Niestety troszeczkę trzeba naddać drogi, ale, ale dojazd w żaden sposób nie jest blokowany. Ja wiem, że można by postawić znak zakazu, że tylko powiedzmy umożliwić ten ruch pojazdom uprzywilejowanych, ale niestety no, kultura naszych kierowców pozostawia wiele do życzenia i podejrzewam, że gdybyśmy ten kwiaton usunęli, to zaczęłyby się kolejne skargi, że wszyscy tamtędy jeżdżą.
Ale prawda jest taka, że mieszkańcy ulicy Spokojnej w każdej sprawie do państwa mogą się zwrócić i jeśli wy tej sprawy nie rozwiążecie, to wtedy będziecie, jak pani powiedziała, pośrednikiem.
Oczywiście. Tak, i zawsze to robimy i zawsze staramy się popierać. Jeżeli tylko widzimy słuszność wniosków, a większość wniosków jest słusznych, to zawsze mm, stosujemy pismo i dodajemy jeszcze własną argumentację do tego pisma.
Tutaj właśnie można byłoby się zwrócić jeszcze do rodziców dzieci, które na pewno nieświadomie wybierają ów gryz, który też spełnia swoją rolę, rozrzucają go po ulicy.
Tak, tak.
No i jeszcze jest taka sprawa, że faktycznie sprawdziliśmy to w momencie, kiedy pogoda była brzydka, było ślisko, mokro, tam nie były, nie była ta droga wysypana.
Przy posesjach obowiązkiem, obowiązek posypywania chodników przy posesjach leży w gestii właścicieli tych posesji.
Czyli tam, ale tam praktycznie chodnika nie ma. Tam jest ta tylko droga zbiorcza, dojazdowa.
To znaczy, to znaczy się drogę zbiorczą powin-, po, droga zbiorcza oczywiście leży w gestii miasta. Jeżeli rzeczywiście taki fakt zaistniał, no na pewno nie jest to droga pierwszej kolejności dla nas w mieście. Dla nas drogami, które odśnieżamy i posypujemy w pierwszej kolejności, są drogi w centrum miasta i drogi główne, takie zbiorcze osiedlowe. Ta droga no na pewno nie jest drogą pierwszorzędną, w związku z tym, że tam jest tylko, odbywa się tylko ruch lokalny, w związku z tym no niestety może trwać czasami do czterech sześciu godzin, kiedy zostanie posypana od momentu powstania śliskości. Wtedy, no jak to mówi kodeks drogowy, trzeba zachować szczególną ostrożność.
Dziękuję pani za te wyjaśnienia w sprawie ulicy Spokojnej.
Korzystając z okazji, chciałabym jeszcze porozmawiać o segregacji śmieci na terenie gminy Wolsztyn, bowiem niebawem już od pierwszego kwietnia będzie to obligatoryjne.
Tak, y, prawdopodobnie Państwo wiecie, bo również tutaj w tutejszej telewizji była mowa o tym, że od pierwszego lipca obowiązywał w naszej gminie tak zwany program pilotażowy segregacji odpadów, który obejmował trzy osiedla na terenie miasta oraz wieś Wroniawy.
Program się sprawdził.
Wydaje nam się, że się sprawdził, ponieważ odbiór społeczny przede wszystkim, co jest najważniejsze, był, był w większości, w dużej większości pozytywny. Zawsze znajdą się oponenci w wielu sprawach, natomiast tutaj takim nadrzędnym celem jest oczywiście ochrona naszego lokalnego środowiska. Chodzi nie tylko o to, by powiedzmy no, zmniejszyć ilość balastu trafiającego na wysypisko odpadów komunalnych w Powodowie, ale również by to, co się da, to z tych odpadów odzyskać. W związku z tym, że program się sprawdził, Komisja Ochrony Środowiska i Rada Miejska podjęły decyzję o tym, by segregację odpadów wprowadzić na terenie naszej gminy od pierwszego kwietnia w, w całości.
Nie będzie to zapewne prima aprilis.
Nie, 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 z pewnością nie, ponieważ już rozstrzygnięty został przetarg na dostawę pojemników, na, y, które będą służyły do gromadzenia odpadów segregowanych i dostaw, do dwudziestego marca wszystkie pojemniki zostaną dostarczone, a będzie to bardzo duża ilość, bo takich punktów zbiorczych, w których będzie można składować te odpady wysegregowane, będzie około stu jeden na terenie gminy.
W jaki sposób Państwo poinformujecie społeczeństwo o właśnie możliwości odstawiania tych odpadów?
Więc na około dwa tygodnie przed wejściem programu, czyli w połowie marca tego roku, przewidujemy, że do każdej, do każdej posesji trafi ulotka. Ja może pokażę. Jest ona w, zrobiona w, powiedzmy w takiej formie. To jest jedna strona tej ulotki, to jest druga strona ulotki. I na niej znajdziecie Państwo wszelkie informacje dotyczące segregacji odpadów, dotyczące tego, jakie odpady wolno wrzucać, które odpady to są, które odpady stanowią surowce wtórne, co zrobić z, z odpadami wielkogabarytowymi, co zrobić z odpadami, y, które nie nadają się do wysegregowania, czyli z balastem, oraz y, gdzie można uzyskać wszelkie dodatkowe informacje, numery telefonów, nazwiska. Także myślę, że warto, jeżeli coś takiego do Państwa domu dotrze, że warto dokładnie to przeczytać i ewentualnie y, wszelkie uwagi, jakie Państwo będziecie mieli, zgłaszać pod wskazanymi numerami telefonu. Ponadto W mieście znajdą się niedługo już plakaty, które tutaj, którego projekt tutaj przedstawiam, przypominające wszystkim, że od pierwszego kwietnia, no powiedzmy, przechodzimy jakby kolejny szczebel, szczebel w naszym ogólnym programie gospodarki odpadowej.
A w takim razie jak będzie wyglądała odpłatność?
Na razie pozostajemy przy wskaźniku odpadów, który obowiązywał w roku dwutysięcznym, czyli dwa dwadzieścia pięć od osoby miesięcznie. Natomiast y, sam model finansowania y, wywozu odpadów tych balastowych i tych wysegregowanych y, zostanie wypracowany po pierwszym kwartale obowiązywania y, tej segregacji odpadów. Czyli tak jak mogę na dzień dzisiejszy stwierdzić, projekt uchwały mówi o tym, że przez pierwsze półrocze tego roku będziemy płacić tyle, co w roku ubiegłym. Także wnioski, powiedzmy, zostaną wysunięte, obliczymy, jakie ponosimy koszty z tytułu wywozu odpadów wysegregowanych, jakie, ile odzyskujemy, powiedzmy, tych odpadów, jaka ilość balastu, jaki procent balastu zostaje wywożony na wysypisko i z tego, powiedzmy, wypłyną jakieś wnioski, które wpłyną na koszty.
Segregacja odpadów wpłynie również na to, że wysypisko w Powodowie nie będzie się tak szybko zapełniało.
Oczywiście na to przede wszystkim liczymy, ponieważ wysypisko w ostatnich dwóch latach zapełniało się w tempie naprawdę nieprzewidywalnym zupełnie. Oczywiście wpływ na to miało, miał fakt, że objęliśmy wywozem całą gminę, za co tutaj <laughs> mogę wspomnieć, zresztą wielokrotnie otrzymywaliśmy jakieś nagrody właśnie za tą naszą gospodarkę odpadową, za to, że właśnie w sposób zorganizowany prowadzimy to na terenie całej gminy. Jednak mówię, miało to swoje uboczne skutki, że zapełniały się w tempie no, przynajmniej dwukrotnym do zakładanego. Natomiast liczymy teraz, że no, będzie bardzo dobrze, jeżeli ilość trafia- odpadów, które trafiają na wysypisko, zmniejszy się około czterdzieści procent.
A proszę powiedzieć telewidzom, czy wiele jest gmin w Polsce, które wprowadziły segregację odpadów właśnie w sposób obligatoryjny?
Jeśli chodzi o całą Polskę, to trudno mi powiedzieć, natomiast w Wielkopolsce prowadzi się tą segregację, może nie obligatoryjnie dla, na terenie całej gminy, ale jest kilka miejscowości, gdzie prowadzi się wybiórczo w danej miejscowości segregację. O ile wiem, to tylko ta słynna gmina Tarnowo Podgórne ma segregację na terenie całej gminy, natomiast pozostali to też raczej na zasadzie pilotażu.
Na zakończenie, gdzie można się dowiedzieć o segregacji odpadów, jeśli są osoby zainteresowane? W Urzędzie Miejskim?
Oczywiście w Urzędzie Miejskim na pokoju dwadzieścia można zadawać wszel- na pokoju dwadzieścia można zadawać wszelkie pytania. Pani Eleonora Mikołajczak jest inspektorem do spraw ochrony środowiska w moim wydziale. Wszelkie, na wszelkie pytania odpowie. Ponadto można informacje zasięgnąć również w zakładzie, w Zakładzie Gospodarki Komunalnej.
U pana, u, u jego kierownika, pana Stanisława Ziomka. Jeśli chodzi o telefony, no to do, do nas, do wydziału bezpośrednio można dzwonić pod numer telefonu trzysta czterdzieści siedem dwadzieścia dwa dziewięćdziesiąt osiem lub do Przedsiębiorstwa Gospodarki Komunalnej trzysta osiemdziesiąt cztery dwadzieścia pięć dwadzieścia pięć. Jednak myślę, że ulotka, którą Państwo otrzymacie, naprawdę zawiera bardzo dużo informacji i, i, i będziecie Państwo, powiedzmy, dobrze poinformowani.
Jak pani zapewnia, ulotki dotrą już niebawem do wszystkich mieszkańców, a ja serdecznie dziękuję za rozmowę. Przypomnę, moim gościem była pani Justyna Mikołajewska, naczelnik Wydziału Infrastruktury Technicznej i Ochrony Środowiska w Urzędzie Miejskim w Wolsztynie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.